Kiedy broda jest głęboko zanurzona w szyi, a dołek potyliczny jest wypłaszczony. I powtarzam to. Wdech przed siebie, wydech, broda do dołu, na klatkę piersiową i zanurza się z powrotem w szyi. Zwróćcie uwagę, że w czasie tego rolowania szyi, kręcenia takich kółeczek, oddycham cały czas przez nos. Wdech to moment wyprowadzenia czubka głowy i wzroku do góry. Wydech to moment brody przejeżdżającej nad siedziskiem i dotykającej klatki piersiowej. I znowu wdech. Zasycha nam się do retrakcji. Głęboko wyciągam czubek głowy do góry i wydech, broda idzie jak najbliżej do siedziska. I tak sobie powtarzam ten ruch. Zwróćcie też uwagę na to, że moje stanowcze ręce odpychające krzesło mają cały czas zdolność utrzymywania łopatek stabilnych, barków stabilnych.